Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale Gazetki Sklepowe, gdzie mogą Państwo znaleźć ciekawe okazje i promocje Państwa ulubionych sklepów. A dziś przedstawiamy Państwu dawkę okazji i promocji gazetki Lidla. A jakie promocje znajdziemy tym razem w Lidlu? Tak mi się wydaje, że cała gazetka Lidla to zawsze ciekawe okazje, super ceny i mega rabaty. Ale to wszystko znajdziemy w Lidlu, oczywiście w mega cenie. Każdy z nas znajdzie ciekawe promocje, bo każdy z nas lubi coś innego. Więc serdecznie Państwa zapraszam na zakupy do Lidla. Oczywiście życzę Państwu udanych zakupów pełnych promocji i okazji, aby każdy z Państwa zaoszczędził na swoich ulubionych produktach. I oczywiście zachęcam do zostawienia łapki w górę pod filmem. I zachęcam nowych widzów do zostawienia suba i kliknięcia dzwoneczek, aby być zawsze na bieżąco z okazjami i promocjami Państwa ulubionych sklepów. Dziękuję i do usłyszenia.